Podróżujesz służbowo i prywatnie? Chodź, pokażę Ci, jak wykorzystać AI w podróży. Zacznijmy od informacji o pociągach. Mam bilet na pociąg Intercity. Sprawdźmy w internecie informacje o pociągu Intercity 48150. Czat informuje mnie, że to pociąg z Katowic do Ustki. Wiem, jakie stacje będę mijał po drodze, mam rozpisane składy wagonów, informacje o opóźnieniach oraz link do rozkładu jazdy. Ale nie jadę tym pociągiem całej trasy, więc jadę tym pociągiem dziś z Wrocławia do Poznania. O której będę w Poznaniu? Czy pociąg ma opóźnienie? Dostaję informację o godzinie przyjazdu, czasie podróży oraz link do strony, gdzie opóźnienia są monitorowane na bieżąco. Ale Poznań to nie koniec mojej wycieczki, więc jak dostać się z dworca głównego w Poznaniu na lotnisko Ławica? Dostaję przegląd możliwości. Autobusy, tramwaje, taksówki, Bolt. Pytam zatem dokładniej, o której mam linię 159, jeśli dojadę na czas do Poznania? Zwróć uwagę, że ChatGPT potrafi utrzymywać informacje o kontekście. Wie, czym jadę i o której będę na miejscu. Dostaję dokładne informacje o godzinach odjazdu autobusów po przyjeździe mojego pociągu. Ostatnia rzecz, którą chcę Ci pokazać, to intermodalność. ChatGPT trzyma kontekst niezależnie od tego, czy rozmawiamy z nim głosem, tekstem czy obrazkami. Dotarłem na lotnisko Ławica i nawet doleciałem do Włoch. Po opuszczeniu samolotu robię zdjęcie monitora z informacjami i pytam, na której taśmie jest mój bagaż. ChatGPT potrafi odczytać to, co jest na obrazku. A ponieważ pamięta, że leciałem z Wrocławia, udziela mi bezbłędnej odpowiedzi. Mój bagaż leży na taśmie numer 4. Jeśli interesuje Cię wykorzystanie AI w różnych dziedzinach życia, obserwuj mnie. A jeśli interesuje Cię wykorzystanie go w marketingu, wbijaj na kwietniowe szkolenie.